Moje owce słuchają mojego głosu. Ja znam je, a one idą za mną.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie: Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: I wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, kilkanaście dni temu, 5 października, obchodziliśmy wspomnienie Wielkiej Polskiej Świętej, siostry Faustyny Kowalskiej. Ja myślę, że to jest znaczące wydarzenie dla Krakowa, ale też i dla naszej ojczyzny i dla całego świata. I dzisiaj, 16 października, przypada 133. rocznica od dnia urodzin ojca Józefa Andrasza, kapłana z Towarzystwa Jezusowego, spowiednika między innymi świętej siostry Faustyny Kowalskiej. I korzystając tutaj z pobytu w tym miejscu, gdzie ojciec Andrasz pracował, spowiadał, sprawował sakramenty, chciałbym powiedzieć takie okolicznościowe kazanie.
Dotyczyć ono będzie tego, jak Bóg poprzez miłosierdzie szuka człowieka, jak nie rezygnuje z człowieka. I chciałbym to troszeczkę zestawić ze słowami Pana Jezusa, które wypowiedział do siostry Faustyny, to jest w dzienniczku numer 699. Nie zazna ludzkość spokoju, dopóki nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. I chciałbym też dokonać takiej pewnej analizy i korelacji z wydarzeniami historycznymi, które miały miejsce na świecie. Ale zacznę od Pisma Świętego. Więc w Piśmie Świętym, już w Starym Testamencie, widzimy obraz miłosierdzia, miłosiernego Ojca, który po upadku pierwszych rodziców obiecuje ludzkości pomoc i stopniowo ją realizuje. To znaczy wygania rodziców z raju, ale nie rezygnuje z człowieka. Kolejna sprawa to Jahwe wybiera naród izraelski, wyzwalając go z niewoli egipskiej i prowadzi go cierpliwie przez pustynię do ziemi obiecanej. Miłosierdzie Boże wysławiają psalmy. O miłosierdziu Bożym czytamy u proroków. Są też wskazówki, jak miłosierdzie Boże działa, funkcjonuje w księgach dydaktycznych. Prawda o miłosierdziu Bożym jest obecna też w Nowym Testamencie. Mamy przykład miłosiernego Ojca, miłosiernego Samarytanina, wiele przypowieści, w których Jezus przedstawia nam swego Ojca jako miłosiernego Ojca, szukającego człowieka, przebaczającego grzesznemu człowiekowi. O miłosierdziu Bożym możemy też poczytać u ojców Kościoła, u doktorów Kościoła. Święty Augustyn między innymi uważał, że Bóg okazał swoje wielkie miłosierdzie, stwarzając człowieka, a gdy ten popadł w grzech, objawił jeszcze większe miłosierdzie, zbawiając go przez krew swego Syna. Święty Tomasz z Akwinu dowodził, że miłosierdzie Boże jest najwyższą doskonałością Boga w stosunku do stworzeń. O miłosierdziu Bożym wspominali papieże, począwszy od Leona Wielkiego, idąc dalej przez Klemensa VI, Piusa IX, Benedykta XV, Piusa X. Odnajdujemy też wzmianki o miłosierdziu Bożym w orzeczeniach synodów i Soboru Trydenckiego.
I chciałbym też powiedzieć troszkę o objawieniach prywatnych, jeśli chodzi o miłosierdzie Boże. I od początku XIX wieku pojawiają się pierwsze wskazówki informujące o tym, że Włoszka, siostra z zakonu wizytek, Benigna Consolata Ferrero, żyła w latach 1885-1916, została wezwana, miała objawienia od Jezusa, aby ogłaszać światu, że Bóg jest miłością i miłosierdziem i że oczekuje zaufania Jego dobroci oraz że pragnie przebaczyć grzesznikom. Co się dzieje w tym czasie na świecie albo w Europie? Wojny napoleońskie toczyły się na początku XIX wieku, począwszy od 1805 roku. Z Napoleonem Bonapartem walczyły Wielka Brytania, Austria i Rosja. Czy ci wszyscy, którzy brali udział w tych wojnach i ginęli, czy byli w łasce uświęcającej? Czy zdążyli pojednać się z Bogiem? Idźmy dalej. Powstanie listopadowe 1830-1831. Wojna polsko-rosyjska. Idźmy dalej. Wiosna Ludów 1848-1849. W Stanach Zjednoczonych wojna secesyjna 1861. I w tym czasie pojawia się kolejna siostra i objawienia Jezusa dotyczące miłosierdzia. Myślę tutaj o siostrze ze Zgromadzenia Sióstr Najświętszego Serca Jezusa, Józefie Menendez. Ona tutaj jest posłanką orędzia miłości i miłosierdzia do świata. Przypomina, że miłość serca Jezusa do ludzi jest nieskończona i Bóg przez tę miłość wyjawia światu miłosierdzie Boże. Bóg szuka człowieka wśród największych zawieruch, wojen, śmierci i grzechu. Maria Franciszka Kozłowska, Mateczka Kozłowska, 2 sierpnia 1893 roku ma objawienia dzieła Wielkiego Miłosierdzia.
Jezus przekazuje jej informację o tym, że pragnie być miłosiernym dla grzeszników. Mateczka Kozłowska sprzeniewierzyła się swojemu powołaniu, ale chciałem pokazać pewien impuls, który przychodził od Boga, z niebios, informujący człowieka, że Bóg ma miłosierdzie i chce nam je dawać. Dlaczego o tym mówię? Bo zobaczmy, co pojawia się dalej. 1912-1913, pierwsza wojna bałkańska, kocioł bałkański tak zwany. Potem 1 sierpnia 1914 roku, pierwsza wojna światowa. Czy Panu Bogu nie jest obojętne to, że Jego stworzenie ginie, zabija, znieważa, niszczy? Nie. Pan Bóg tak umiłował świat, że chce nam dać koło ratunkowe w postaci miłosierdzia. I przygotowuje ludzi, aby to miłosierdzie Mu objawili. 1 listopada 1888 roku na świat przychodzi Michał Sopoćko. 16 października 1891 roku w Wielopolu rodzi się Józef Andrasz. Dwaj przyszli kapłani, którzy wywrą ogromny wpływ na rozpowszechnienie kultu i przesłania do miłosierdzia Bożego. Idźmy dalej. 25 sierpnia 1905 roku we wsi Głogowiec, województwo łódzkie, na świat przychodzi Helena Kowalska, przyszła apostołka Bożego Miłosierdzia. Co dzieje się w tym czasie w Europie, w świecie? W 1933 roku Adolf Hitler doszedł do władzy. W Hiszpanii w wyniku wojny domowej następują prześladowania religijne 1936-1939. Zamordowano 6 tysięcy księży diecezjalnych i około 300 tysięcy osób świeckich. Czy te osoby przed śmiercią zdążyły pojednać się z Bogiem? Czy skorzystały z sakramentu miłosierdzia, ze spowiedzi?
Bóg woła, szuka zagubionej ludzkości, szuka grzesznego Adama i grzesznej Ewy, bo tak bardzo mu zależy na człowieku. W Płocku w 1931 roku 22 lutego siostra Faustyna doznała pierwszego objawienia Jezusa Miłosiernego. Zobaczmy, jak Bóg, pomimo tego, że człowiek grzeszy, jest w stanie wojny z drugim człowiekiem i z Bogiem, niszczy, zabija, Bóg nie rezygnuje z człowieka i powoli przygotowuje plan miłosierdzia Bożego. Kwiecień 1933 rok. Kraków Łagiewniki i pierwsza spowiedź siostry Faustyny u ojca Józefa Andrasza. Jak napisała siostra Faustyna, był to moment przełomu. Od tego momentu jej doświadczyła tego, że skrzydła zostały jej rozwiązane do lotu. Poczuła, że słowa ojca Józefa Andrasza były dla niej jak dwa ogniste słupy, które prowadziły ją pewnie do nieba. Co dzieje się dalej? Wybucha wojna światowa, druga, straszna, 1939 rok. I znowu Pan Bóg nie rezygnuje z człowieka. W 1942 roku do ojca Andrasza zgłasza się pan Adolf Chyła i mówi, że w ramach wdzięczności za ocalenie pragnie namalować obraz, żeby uczcić Boga. Ojciec Andrasz, korzystając z tej okazji, asystuje przy malowaniu tego obrazu i w marcu 1943 roku w kaplicy zakonnej w Krakowie Łagiewnikach u sióstr Matki Bożej Miłosierdzia święci obraz Jezusa Miłosiernego. Przeprowadza pierwsze na świecie nabożeństwo do Miłosierdzia Bożego, prosząc Jezusa Miłosiernego o miłosierdzie dla świata, który jest w stanie wojny. Prosi o pojednanie ludzkości z Bogiem. W 1947 ojciec Józef Andrasz pisze taką małą książeczkę Miłosierdzie Boże, ufamy Tobie, w którym w sposób syntetyczny opisuje, na czym to nabożeństwo miałoby polegać. Jest to kolejny fundament do tworzenia dobrych, takich podstaw teologicznych do rozpoczęcia kultu, do miłosierdzia Bożego.
Ojciec Andrasz przeczuwa, że światu, który jest znękany wojną, i pierwszą, i drugą, jest potrzebne miłosierdzie Boże, że tyle dusz grzeszników ginie, że trzeba dla nich ratunku. Zakończenie II wojny światowej, 8 maja 1945 roku. Wydaje się, że niby jest spokojnie, ale rozpoczyna się zimna wojna. Konflikt pomiędzy blokiem wschodnim a zachodnim, trwający niemal do 1991 roku i wiszące nad światem poważne zagrożenie wojną nuklearną. Znowu Pan Bóg nie rezygnuje z człowieka. Nie rezygnuje, żeby miłosierdzie Boże zostało objawione światu. To On zaprasza i ufam, że dzięki łasce Bożej to wszystko się stało, że Karol Wojtyła zostaje wyświęcony na biskupa i kardynała tutaj w tej diecezji krakowskiej. I rusza, i rusza naprawdę mocno miłosierdzie Boże, to znaczy dzienniczek i wszystkie inne opisy tego nabożeństwa, łącznie z książeczkami ojca Andrasza, trafiają do specjalnych komisji w Watykanie, aby nabożeństwo do miłosierdzia Bożego zostało jak najszybciej wdrożone w życie. Genialny Jan Paweł II w 1980 roku pisze encyklikę Dives in Misericordia. 30 listopada 1980 roku jest opublikowana. Co się dzieje dalej w tym czasie na świecie? 1990 wojna w Zatoce Perskiej. Następnie wojna w Bośni, bardzo krwawa wojna na Bałkanach. Ale Bóg znowu nie rezygnuje z człowieka i chce pokazać światu: mam dla was lekarstwo, miłosierdzie Boże. A więc gdy trwa wojna w Bośni i w Zatoce Perskiej, 18 kwietnia 1993 roku córka duchowa ojca Andrasza, siostra Faustyna, doczekała się beatyfikacji.
30 kwietnia 2000 roku siostra Faustyna jest kanonizowana przez Jana Pawła II. Jakby zło zdaje się nie odpuszczać. Pojawia się 11 września 2001 roku World Trade Center i druga wojna na Bliskim Wschodzie. Jednak Bóg ma jeszcze lepszy i większy plan. W 2002 roku Jan Paweł II konsekrował w Krakowie Łagiewnikach nową świątynię poświęconą Bożemu Miłosierdziu i dokonał uroczystego aktu zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. <clears throat> Było to transmitowane przez telewizję. Wielu ludzi to widziało. Potem kolejne konflikty zbrojne, czy to w Afryce, czy na Bliskim Wschodzie, czy w Gruzji. I Bóg znowu mówi i chce przypomnieć: miłosierdzie Boże ludzkości, która jesteś poraniona grzechem, brakiem przebaczenia, czy nienawiścią, gniewem. Wróć do mojego miłosierdzia. 28 września 2008 roku beatyfikacja księdza Michała Sopoćki, kapłana, który też miał duży wpływ na rozwój miłosierdzia Bożego. 2014 rok, wojna na Ukrainie. Rozpoczynają się pierwsze zamieszki. Ale Bóg znowu coś przygotowuje. Papież Franciszek 13 marca 2015 roku ogłasza w Kościele Rok Miłosierdzia. A kwintesencją tego są Światowe Dni Młodzieży w Krakowie w 2016 roku. Transmitowane przez wszystkie telewizje na całym świecie. Nikt nie może powiedzieć, że nie słyszał, nie wie o miłosierdziu Bożym. Bóg znowu pokazuje, mam dla was lekarstwo. Wróćcie do mojego miłosierdzia. Bo tam ludzkość znękana śmiercią i grzechem znajdzie ukojenie. 2022 rok, wojna na Ukrainie i teraz wojna na Bliskim Wschodzie, Izrael versus Palestyna. I jeszcze inne, inne konflikty, o których może niedokładnie wiemy.
Ale październik 2022 roku pewien polski jezuita z Krakowa otrzymuje dokument zezwalający na rozpoczęcie prac przygotowawczych w procesie beatyfikacyjnym ojca Józefa Andrasza. I znowu jakby Bóg chciał przypomnieć przez kolejnego kapłana, który był tak blisko tej krakowskiej mistyczki, siostry Faustyny, sekretarki Bożego Miłosierdzia, jakby Bóg znowu chciał przypomnieć: wróćcie do mnie. Jakby chciał nam pokazać, że nie zapomniałem o was w całej waszej grzesznej historii, bo moje miłosierdzie jest nieskończone i ja was nie zostawię. Ja nie zrezygnuję z żadnego człowieka, z ludzkości, która jest udręczona brakiem przebaczenia. Ufam, że ten proces beatyfikacyjny będzie skuteczny i doprowadzi do wyniesienia na ołtarze ojca Józefa Andrasza. Bo to jest naprawdę Boży kapłan, zasługuje na to. I zobaczcie, jak przez te fakty, które miały miejsce i wydarzenia, które miały miejsce na świecie, w historii, i też to, co Bóg czynił w Kościele przez różnych świętych, przez siostry, przez kapłanów, jest pokazaniem takiej troski Boga o nas. Jakby chciał nam powiedzieć, tylko nie zwątpcie we mnie. Choćby nie wiem, co się stało. Ja jestem Panem historii. I nawet jak będą wojny i prześladowania i śmierć, to ja mam lekarstwo. Miłosierdzie Boże. Niech ta analiza pewnych zdarzeń historycznych i kościelnych, i duchowych będzie dla nas taką pewną refleksją, jak dobry jest Bóg dla człowieka, którego stworzył. I nie chce nikogo z nas zatracić, ale cierpliwie czeka na skruchę i żal za grzechy, aby nam przebaczyć. Miłosierdzie Boże, ufamy Tobie. Amen.